<laughs> Nie wiem, czy to będzie widać, ale zobaczcie, jaki klimat jest. Ile, ile ludzi, ale będzie napierdzielane. Tam cała paleta jedzie i każdy jeszcze niesie. O, taki klimacik jeszcze tam idą. Ładne są kładziki. Jesteśmy na strzelnicy. Wszystko legal, załatwione, zgłoszone. Także będzie się działo. Ten już mnie namawia do złych rzeczy, żebym odpalał. O, macie, wszystko jest taśmowane. O, ludziów dużo, nawet jedzenko jest. <laughs> Ludziów, a ludziów.
Nie, to to jeszcze spoko.
Schowaj się za mnie, ciocia, nie odpalaj, nie dygaj tam.
Zrobimy ścianę.
Ale poszło. Ohoho! Dobre, dobre.
Ale widzisz? Podstawka jednorazowa.
Tak, podstawka to było ten. Ładne, ładne. Jakie ta kobra? Tamto to był single shot.
Ja, genau.
Poszła.
To było to.
Dobra, dobra. To już znacie, to Gatling był. Panta Hukowa. O, patrz, ta kaczor jest. Popatrz się.
Zobaczymy, czy będzie walnięcie.
Tak.
Uwaga, patrzcie.
Andrzej nam tu dymi. O kurwa! O człowiek! O! Zajebista, kurwa!
Dobra!
Mamy no, ojej! Coś pięknego!
Eee, super!
Ale spada teraz tutaj, no.
Dobra była!
Dobra. Tak jest.
Ła! I to była panta.
Robi robotę.
To była panta teraz po nocy. Nie wiem, huku nie odda, ale zajebista.
No.
Zajebista. Ładna. Ładny silent taki. Nawet silent bym powiedział.
Nawet tak.
Nawet, nawet.
Tak, panie.
To wyrzut na takich komet jakby, nie? Ale bardzo jasny.
Takie stroboskopowe. Znaczy nie, że rozświetla bardzo.
No, no, no.
Była lepsza pogoda, byłoby lepszy efekt, ale trudno, tak jest bardzo ładnie. Gwiazdeczki ma.
Ładna. Też ładna.
W granicach normy.
Jak to? To jest niemożliwe.
A tu, a tu Funke?
Funke ładna.
A to ładna, ładna.
<laughs> Oj, kobieta z biedną jest, nie wiadomo. A wiesz, że ja to opuszczę?
<laughs> A trudno.
Bo ja nic nie wycinam.
Dobrze.
Nie. Nie wytnę tego.
Zero montażu.
Zero.
Wojtek, chcesz papieroska? O, widzisz, jaki jesteś podalec.
Cicho.
To jest to, że tak pada, to
Zadymiliśmy cały obiekt.
idzie to.
Rakieta. Oj, ale to nie widać tego. Efektu, ciężki temat.
To jest taki delikatny.
No tego nie będziecie widzieć. Ale do samej ziemi już spadło.
Ja bardziej właśnie wolę.
Ładne kolorki. Bardzo ładne kolorki, ale dymi bardzo. Tak, jak silent, no. Taki jak silent. Ale się rozpadało. Ale nie jesteśmy z waty, się nie rozpuścimy.
O! Nie bluźnij! Nie bluźnij!
Wojtek, chodź to przestawimy.
Ładna, ładna, ładna. Nie powiem wam jakie to są kostki. No, od Funke, od Argento na pewno.
Żeby stanąć.
Bo pada deszcz, a tam ciemno i nie wiadomo co.
No pada deszcz, a po co mamy?
Nagrywamy takiego mieszańca będziemy mieli. <laughs>
No to to.
No, coraz bardziej pada.
Oni zamiast sobie odpalać, to oni jeszcze stoją i kurwa.
Uważajcie, bo ja nagrywam, żebyście tam nic nie...
Dobrze, dobrze.
nie.
Ulala.
Super. Ty, podobają mi się te takie salentyciki jakby.
No.
Nie są głupie.
Nawet zakręcane w dół.
Bardzo jasne, nie?
Że długo utrzymuje się.
Tak, no, no to widzisz, no. Nie poleciało za daleko. Alfa chyba.
Ja idę to wyrzucić.
Deszcz pada, po co tam możemy iść, jak tutaj można nagrywać?
No tak. Tam leje, będziemy tali mokrzy i chodzić.
Weź od razu za darmo dwa pęta kiełbasy.
Nagrywam z daleka, bo <laughs> o, Wojtek tu skacze, bo deszcz pada. Alfa, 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 to alfy są.
Uuu.
Na sto procent.
Piękne coś.
Alfy.
A to Funke?
Tak.
No, Funke to Funke.
No,
Funke to jest jakość.
<laughs> tu się nagrywa.
Tak?
No. <laughs> No to mi, słyszeliście moją żoną. Nie, nie muszę więcej mówić. Lecimy dalej. Co tam będą odpalać? Coś odpalają.
Ty, mama, oglądaj.
Długie przerwy są. O, idzie kątóweczka.
No. Coś pięknego. Ładna. Do ziemi.
O, to jest lepsze.
O ku... O człowieku, to single shoty jakieś były. Chyba te... Czyżby te od Gao?
Pomyśl, za długo myślicie.
Nie, nie wiem czy...
Coś mam.
Nie wiem czy to nie było single shoty od Gao. Nie jestem pewien, ale...
Te teraz te nowe?
No, te nowe.
No mi się wydaje, one były przedtem też odpalone.
Leci następny, widzę, już się odpalił.
Uwaga, odpalili.
Odpalili. Rakieta. O, nie wiem czy efekt zobaczycie.
Za mało rozdzielczość.
Nie, ciężko.